No co jest?
Coraz lepiej. Jeszcze kilka razy poleci.
Tylko że na jedynce to jest wariatka, bo ją ciężko opanować na jedynce.
No właśnie, kurde.
Dwójka jest lepsza niż to. A na dwójce mi się cały czas kurwa guma ślizga.
Mi też się ślizga.
Mam za małą prędkość, wiesz? Za mała prędkość jest, żeby ją na nim nagrywać.
No już mówię, dużo bardziej ją ciągnąłem. Kurwa, jak się wywróciłem.
A teraz ładnie, ten ostatni raz ci ładnie poszło.
No wiesz, dopóki jak dopóki się nie wywróciłem, to kurde i teraz mi się w głowie.
No na pewno.
Jemu fajnie wychodzi.
O, skurczybyk!
Nie?
O, e, no to jest kurde. <laughs> Gdzie? Nie, no, nie, za Chiny bym tak nie ten. Nie pojechał.
Ale znosi, wiatr jest też, wiesz? Tu kurwa wieje. Tu jeszcze nigdy dobrej pogody nie było bez wiatru.
Ale ładnie.
No.
Ale ładnie szedł.
Fajnie, fajnie.
To jest prędkość już.
Kurde.
Właśnie, to już jest, wiesz.
To już on, on, on kurde, on na dwójce, no.
sto czterdzieści ze sto czterdzieści na godzinę to.
Ładnie idzie.
Ale dwójki też pociągnie, pociągnie dalej.
O, skurczybyk.
Żeby jej nie wydupczył.
Patrz, co robi.
Tak. Ja się tak boję, jak nie ma A T, to wiesz, to że ci poleci w boku, to jeszcze dzwona i nie ma motora.
Nie no, kurde, ale dobrze jeździ. Ale dobrze mu wychodzi. Ale dobrze mu wychodziło, kurde. <laughs>